Siemanko wszystkim, z tej strony Mati. Słuchajcie, ja niestety nie dałem nagrywać przez ostatni czas, ponieważ jak słyszycie po moim głosie, jestem dość mocno zachrypnięty, zakatarzony. Niestety nie dałem rady streamować, ale w sumie nie było też takiej tragedii, ponieważ co tu się u nas dzieje na naszym froncie. Ogólnie był teraz trzydniowy rozejm, zakończenie rundy drugiej. Walki zaprzestane zostały i teraz tak, za dzisiaj o 00, czyli tam za powiedzmy 12 godzin, my razem z CWF-em walczymy o dostęp do Kremla, ponieważ tak było postanowione po zakończeniu pierwszej rundy moskiewskiej. Ogólnie rzecz biorąc, takie walki mają trwać teraz 3 dni. Komu uda się przejąć ten Kreml. Po tych 3 dniach ten będzie go miał na sam koniec okupacji. Ogólnie jest to bardzo dziwna Moskwa, ponieważ my więcej mamy takich traktatów teraz pokojowych niż normalnej wojny. A dlaczego tak jest? No bo to są właśnie negocjacje na poziomach R5 z poszczególnymi sojuszami. Mi brakuje w tym momencie około 6000 zabójstw. No i teraz przez te 3 dni, które będą tymi walkami, ja te jakieś zabójstwa muszę po prostu zrobić, więc mam nadzieję, że będę troszeczkę bardziej aktywny. Zresztą zobaczę, jak na ile pozwoli mi zdrowie. Ogólnie ten sojusz CWF, tak jak wam mówiłem, wspominałem wcześniej, jest bardzo dobrym sojuszem, ma bardzo dobrych graczy, więc mi się wydaje, że walka będzie zacięta i będziemy walczyć tutaj cały czas. Po tych 3 dniach chyba reszta naszych towarzyszy, sojuszników, czyli T01, WTF i reszta, będą tutaj sobie zajmować też te tereny, bo my robimy przeważnie tak, że ten Kreml i tak oddajemy każdemu z tych 8 sojuszów to chociaż do raz przejęcia, aby mogli sobie bezpośrednio odebrać nagrodę, bo dlaczego by nie? I teraz tak, co tu się w ogóle u mnie pozmieniało? Parę rzeczy się pozmieniało, już wam pokażę. Słuchajcie, pewną rzeczą, jak zobaczycie od razu, to jest baza, moja skórka. Jak mi się to w ogóle udało zrobić? Słuchajcie, przy was kupiłem ostatnio 5 skrzynek, tam się nic nie udało. A później miałem nakręcać kolejny odcinek i kupiłem 10 skrzynek. No ale przez to, że byłem po prostu chory, nie dałem rady za bardzo ani nie mówić, tylko leżałem cały czas w łóżku, no to nudziło mi się. Więc mówię, dobra, to kupię sobie te 10 skrzynek i otworzę, zobaczę, co tam będę miał. I nie uwierzycie, kupiłem dodatkowych 10 skrzynek i w skrzynce numer 6 pojawiła mi się skórka bazy, a w skrzynce numer 7 pojawiło mi się od razu ta skórka do MB od rewolucjonistów, z tego co kojarzę. Mega fart, naprawdę nie wiedziałem, że to tak może być. Ja przeważnie jak inwestuję, to tak maksymalnie inwestuję właśnie te dwie paczki pierwsze kupuję i czasami jak mam ochotę, a resztę to nie. I widocznie jest to Jest szansa po prostu wylosowania tego, no ale nie taka duża, nie? I teraz tak, oprócz tego, że udało mi się wylosować ten skin jeden, czyli może inaczej, nie jest on może najpiękniejszy, jaki jest, no ale to jest tak mój pierwszy skin, jaki mam w grze, więc czemu by nie. I po drugie, udało mi się ulepszyć ten czołg 9 do 9.0. On normalnie będzie miał troszeczkę więcej siły, tylko ja sobie teraz testuję stalowa plus właśnie spanner. O wiele więcej są odporni na obrażenia i potrafią o wiele więcej wytrzymać na polu bitwy niż normalny skład, bo w normalnym wypadku ja sobie tutaj układam spanera, plus na drugiej pozycji jest łowca u mnie, a tutaj sobie układam to w byle jakiej kolejności, bo to jest dla mnie już bez różnicy, bo ta artyleria i tak jest bardzo słaba. I tu jeszcze dajemy tą babeczkę. No dobra, zresztą dobra, możemy dać ją tutaj. I obojętne. Ja mam teraz 20,5 miliona. Ulepszenie tej jednostki, jak sami wiecie, jest mega kosztowne. Potrzebujemy tam strasznie dużo tych komponentów. Słuchajcie, mamy prototypy. Mi się udało ulepszyć jedną umiejętność na 98 poziom i potrzebujemy teraz tak, tutaj po 6 prototypów, czyli 18 plus 28 prototypów, czyli komponentów, czyli to w sumie mamy 46 komponentów, to ja to będę zbierał chyba parę miesięcy, znając moje szczęście. A poza tym blokadą kolejną będą prototypy, których tutaj będziemy potrzebować bardzo dużą ilość, chyba z 50. Czekaj, zaraz wam pokażę. To tam później mam skleję, ale bardzo dużo będzie komponentów potrzebować, nie wiem, 2 czy 20. Teraz było chyba 22 komponenty, no to troszeczkę mi zostanie na zbieranie tego. I jutro jak uda mi się, czy będę w wiele lepszym stanie niż dzisiaj, to ponagrywam wam takie jakieś przebiegi walk z tym sojuszem CWF. Może to będzie bardziej ciekawie. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!